Cześć, dziś jedziemy do Dinoparku krakowskiego, w którym jeszcze nie byłyśmy i który jest całkiem świeży, bo on jest od niedawna, ale już coś tam się pojawiło na przestrzeni ostatnich nie wiem ilu lat.
Nie przypinaj. Dobrze, nie będę przypinać. Ale zostaw to, ten węzeł, dobrze? On jest tylko na smycz.
Ale czytałam komentarze, że dla jednych jest tam mało, dla innych jest tam już dużo, więc zobaczymy, ile tam jest.
Żeby kotek się nie zgubił. Będzie przypięty na smycz, smycz będzie... Patrz, w Dino Parku będę trzymać smycz i, i jak na przykład wypuszczę kota, a, a...
Pojedziemy i to będzie nasz czwarty dinopark w Polsce. Jezu, dotarłyśmy! O, pojechałam sobie, skręciłam sobie źle, bo mi nawigacja radziła, żeby korek...
Ale było fajnie!
Mhm, nawigacja mi radziła korek ominąć, to tak ominąłem korek, że lepiej było w nim sobie postać.
Mama, poje...
Ale chciałam, czekaj, bo chciałam powiedzieć, że tu ta bra, bra mija się to, jakby nie ma parkingu.
Pojedziemy, pojedziemy w ten, tędy jeszcze raz?
<laughs> No nie wiem, trzeba jeszcze do domu wrócić, więc zobaczymy, co wyjdzie.
Ale jak
E, nie ma tu parkingu tak typowo i my się zatrzymałyśmy przy takim zbiorniku wodnym. Widzę, że tu ludzie stoją i mam nadzieję, że nie będzie konsekwencji <laughs> w związku z tym. E, no i inne samochody sobie tu stoją. To jest takie dzikie miejsce. E, bo no byłam w szoku, jak zobaczyłam, że po moich perypetiach dotarłam na miejsce i nie mam gdzie stanąć.
Bum, bum, bum.
Ale być może tu będzie kiedyś zorganizowany jakiś parking, bo jest przede mną takie puste pole. Nie wiem, dobra, idziemy i jest super brama, nie?
Norcia.
Do tego parku, jak z filmu. Widziałaś ją, Laura? Jest ekstra ta brama, zrobimy tam zdjęcia.
Widziałam.
O, widzicie, tu się coś buduje, tam jest park dinozaurów, a tu ludzie stoją samochodami przy tym jeziorku. Więc tu jest jakby taki parking, ale nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Ruszają się, ale tu jest droga główna. Zaraz jej trochę szumi. Ale zaraz przejdziemy przez bramę. Ojej, ten zjadł rybę. Tam Baryonyx?
To nie jest jego dziecko, to jest mały gigantozaur. A to jest T-Rex. Nie małego giganta.
Mhm. A podobno w tamtym namiocie są jaja dinozaurów. Jakieś, nie wiem jakie.
Widzę je.
Zobaczymy zaraz. Jak Laura się pohuśta, to pójdziemy.
Nie wyklują.
I ja.
To się nie wyklują.
Bo tu są...
Mogę na ręce?
Chodź, tu są małe, dopiero się urodziły. O Jezu, jesteśmy w namiocie z jajkami. A co tam jest? Aha.
To się nie wyklują.
Tu się wykuluły.
A to się nie wykluły?
To są, Glorcia, to, to nie są naprawdę, wiesz, to są figurki. A tu co tu jest? Velociraptor uwięziony?
O! W Rurajskim Parku Rowery
Tu jest uwięziony, a tu? Wy...
Mały raptor.
Mały raptor.
O, oddycha. Czemu jest Nie.
Ugryzł?
To się nie rusza. Jajka.
A tu żłobek. Małe dinusie.
A te się to nie wyklują. Bez mamy.
Ale fajny ten namiot.
Też to się nie wyklują jają.
Te wyglądają jak prawdziwe. Niesamowite.
Gdzie jest ich mama?
I pewnie na polku gdzieś stoi. O, chyba trafiłyśmy do najlepszego miejsca. Jest dinozaurowy plac zabaw. Ale fajny. Czekajcie, bo wy nie widzicie jeszcze. Ja, tam jest jakiś taki tunel w dinozaurze. Ten dinozaur się rusza, wow. Ale super. A tam są w gąszczu leżaczki. Fajnie. Tam jest jakaś ciufcia. Dinusiowe zjeżdżalnie. A to nie wiem, co to jest, jakaś wyrzutnia dzieci? <laughs> Nie, nie wiem, co to jest, ale śmieszne.
T-Rex to trzyma. I co, jak puści, to dziecko leci furr tam. A tu jest bonarka.
Are you ready? Happy journey is about to begin.
Życie Gloria na dinozaurze. Dziewczyny się zajęły sobą. Jedna w piasku, druga gdzieś tam, a ja mam przerwę na kawę i powiem wam, że tu nie ma gastronomii, więc trzeba sobie coś zabrać. Ja w sumie wzięłam tą kawę, nie wiem, tak, bo zazwyczaj biorę. A dziewczynom wzięłam kluski, bo nie zjadły śniadania i to był dobry pomysł. E, chyba są jakieś lody, bo dziewczyny coś widziały, że lody są. No, ale tak jedzenia jako takiego nie ma. Ja mam chwilę, żeby usiąść i będziemy znikać, bo burza idzie. I już słonko się tak nawet trochę schowało, robi się duszno i rzeczywiście patrzyłam na aplikacji pogodowej, że burza ma być konkretna, więc pójdziemy na lody, zobaczymy jeszcze na sklepik z pamiątkami. I usiądziemy nad jeziorkiem na moment, koło auta tam. No i będziemy się zbierać.
Nie lubię jajek.
Patrzcie, jakiego kota niosę. O Jezu, coś tam zaryczało.
To!
To on. Co to za kotek? Tutaj jest? O Jezu. Tu jest jakiś drapieżnik. A tam jest tygrys. A tu jest tygrys. To chodź, Laura, zrobimy sobie z nim zdjęcie. Jezu, coś mi się...
Tylko musisz się przestać ruszać, no chyba, że...
Coś mi fokus oszalał. Niedaleko od naszego samochodu jest jeziorko i obserwujemy ryby z tygrysami.
Ty nie idzie na kolację.
O Jezu. I tu ryby sobie pływają. Jakieś fajne.
O, o.
Rekiny.
Gdzie rekiny?
To są, czy nie?
Nie.
Nie? Mały.
Dalej, no. Koło kluski by miał wylądować na klusce.
Wrzuciłyśmy im kluskę. <laughs> E, <laughs> ale chyba nie lubią kopytek.
Spróbuj jeszcze raz.
O, tam są, siedzą.
Oho! Dalej, dalej!
Chyba nie, nie są zainteresowane czymś innym.
One są ślepe.
Kukurydzę chyba wędkarze rzucają rybkom.
Mama, one chyba myślą, że to kamyk.
A może to są te drapieżne ryby i chcą mięso. Uważajcie, żebyście nie wpadły.
Dobrze.
<laughs> Dobrze.
A co jeśli, że to są piranie? I zaraz się napompują.
Nie. Napompują? <laughs> Piranie się pompują?
I wyszczerzą zęby.
<laughs>
Bo!
Bo.
Halo, macie tam kluchę. <laughs>
Oho, znowu mam fryzurę po, po noszeniu Glorii na barana. To mam najlepsze fryzury wtedy.
Mama, daj jeszcze jedną.
Grzmi już. Musimy się zbierać. Nie, już nie wyciągam żadnych <laughs> klusek, Jezu.
Ale jeden mam zjeść.
Ty chcesz zjeść kluskę?
Tak.
No to chodź do samochodu. A co to jest? O,
Mam pomysł.
ja i moje tygrysy.
Nie są tygrysy.
A ty jesteś kotkiem, tak?
Mam pomysł, rzucę do głębi i ciekawe, czy pójdą.
A ja też się dziś nie malowałam i nie skorzystałam. Kurczę, a pani takie miała talenty. Też by mi mogła coś namalować. Będę tego żałować kiedyś.
Och, te fale są za lekkie.
Primark jest w Bonarce. Kurczę, nie wiedziałam o tym.
E, czy one się tak bardzo rozniosły?
Tam. Chyba Primark, ale numer. Dobra, chodźmy dziewczyny. Mhm. O Jezu, dotarłyśmy do domu. Zaraz wam opowiem o parku dinozaurów jeszcze, moje wrażenia. Natomiast chciałam wam wcześniej opowiedzieć o moje wrażenia bo, o Żabce, bo byłyśmy po lody z dziewczynami teraz.
Opowiem im o jeździe.
O Jezu. Ach, jazda, ja sobie skręciłam kilka razy nie tak jak trzeba, ale w tamtą stronę. Z powrotem już jechałyśmy planowo kilka minut, a w tamtą stronę to dwa razy tyle jak nic, bo
Powiedz im o tunelach.
tak, przez tunele. Ale nie, chciałam wam o Żabce opowiedzieć, bo przyjechałam na parking Żabki.
Dojechaliśmy.
<laughs> Dobra. Przyjechałam na parking Żabki, cały parking pusty, właściwie nie cały jest Żabki, ale parking należy do takiego biurowca, który w części w ogóle jest opuszczony, bo tam postawili biurowiec jak był COVID i jeszcze yy, nie zapełniony jest firmami, więc tam parking jest pusty. I dziś też był pusty, stanęłam sobie na którymkolwiek miejscu, od razu przyszedł chłop, żeby mi powiedzieć, że tam nie można stać. Muszę stać na parkingu Żabki. Żabka ma dwie, dwa miejsca, akurat na dwóch miejscach Żabki stał jakiś samochód, yy, jeden. Ale yy, no, później wyjechał i sobie przeparkowałam pod tą Żabkę, ale irytuje mnie to, że jest cały parking pusty, ale yy, no, zdążyłabym zrobić zakupy, zanim ten samochód przeparkowałam, bo tylko po lody szłam. O, grzmi, już burza przyszła do nas. Ale no nie, nie, bo trzeba po prostu stać yy, na miejscu, które jest podpisane Żabka.
Okropne.
Okropne. A teraz będziemy zupę robić, tak?
Okropieństwo.
<laughs> Kurczę, chodzi za mną grochówka. <laughs> Niam, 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 nie wiem, jakoś tak. Chyba będę gotować zupę grochową. A zaraz, jak nastawię zupę, to Wam opowiem moje wrażenia o parku. Chyba że Laura chce swoje opowiedzieć o parku. Yy, no, siądę sobie w naszej dżungli i opowiem Wam o parku.
To ty?
Ej, nie z pełną buzią, Laura. Jezu, ale mam fryzurę.
To też jest wrażenie.
To też jest wrażenie.
Ta buzia to też wrażenie.
Fajny masz, Laura, ten makijaż. Ej, jak to obliżysz, to nie będzie dobrze. Złaś, uciekaj tygrysie. <laughs> Co za tygrys. A to tygrysie.
Masz, masz piorun cię czasem.
No, a grochówkę to lubię robić z przepisu jadłonomii. To jest wegańska wersja, bardzo dobra, z tej książki. O, właśnie, mam tu ścierkę. Się dowiedziałam, że to jest ścierka do szyb ostatnio. To nie jest typowa z mikrofibry i ona nie zostawia smug. I właśnie leży na wierzchu, bo nabrałam weny do mycia okien. Może ten, może umyję. To takie wtrącenie. No, natomiast przepis, oj, coś tu się... No, coś tu się wysypało, ale o, jest taki. O, jeszcze Wam pokażę. Ostatnio sobie wyklejam ten obrazek diamencikami. Nie wiem, co z nim później zrobię, ale lubię to wyklejać i sobie lubię puszczać do tego, włączać tą aplikację Bee Speaker. Chyba już kiedyś o niej mówiłam, jest bardzo fajna, bo tutaj są tylko dialogi, yy, że się powtarza za lektorem. I to jest fajne, bo się pouczy się całych zdań i tylko się mówi.
A gym. Repeat. A gym.
Teraz Wam pokażę.
A gym. Repeat. A gym.
No i tak się powtarza całe zdania. A gym. O, widzicie?
Work out. Repeat. Workout.
I tak to działa. Zasubskrybowałam ją sobie na cały rok. I można sobie tu wyklejać, a tu sobie gadać. Jest przyjemne, pożyteczne.
Dobra, siadłam, żeby wam poopowiadać o tym parku dinozaurów krakowskim. Deszcz pada, zupa mi huczy, właściwie oka, mam nadzieję, że coś będzie słychać. Park ogólnie, jak wejdziecie, to widać, że jest, cały czas się rozwija.
Mama, a tęcza ma, ma kolory czerwony, żółty, niebieski, fioletowy.
Wow. Tęczę dziewczyny zobaczył. Park jest taki w porównaniu z innymi parkami, w którymi byłyśmy, jakby no niegotowy, natomiast ma duży potencjał i dinozaury są takie nowe, prawie wszystkie się ruszają, są fajne atrakcje dla dzieci. Jak myślałyśmy już, już o zbieraniu się, bo tam właśnie ta burza szła, to pojawiały, pojawiły się panie animatorki i były i bańki, i malowanie buziek. Było to bardzo fajne. Są tam dwie kolejki dla takich mniejszych dzieci, chociaż ja też na jednej raz pojechałam, ale mi było trochę głupio. <laughs> No, więc tylko raz, później już nie, nie, ten, nie wsiadałam, ale Gloria na wszystkich po kilka razy jeździła, jakby dla niej to było bardzo atrakcyjne. Ona ma trzy lata. Był dmuchaniec, trampoliny, kredki. Było też fajne to, bo dziś był gorący dzień, że było sporo takich miejsc, gdzie można było się schować w cieniu. Co prawda drzewa tam jeszcze są małe i one rosną i na razie to, co jest takim minusem trochę, to że te dinozaury, no tak wchodzicie, zresztą to na nagraniach widać, że wchodzicie i to tak większość widać, choć nie wszystko, bo są tam takie zakamareczki, ale większość widać. No ale jak te drzewka podrosną, to będzie tam super fajnie. I jeszcze, ja, ja pamiętam jak kiedyś, dawno, kilka lat temu byłam w Inwałdzie, a jak byłyśmy w Inwałdzie w tym roku, no to jest niesamowita różnica i myślę, że ten park tutaj w Krakowie też tam widziałam, że za płotem już ogarniają ziemię.
Mama, poślała się. Poślała się.
To leć się przebrać. No leć się przebrać.
Ale nie mogę pisać.
Pomogę ci. Zaraz. Tylko skończę, dobra? I za płotem już tam jakby za takim, to nawet nie płot, tylko te takie osłonki, tam już ogarniają ziemię, więc on będzie pewnie trochę większy. No naprawdę ma duży potencjał i podobało mi się to.
Ale gdzieś taka wielka.
Nie ma tam gastronomii, a to już wam mówiłam. Tęcza wielka była, no. Bardzo ładna była tęcza, ale nie nagrałam. No, nie ma gastronomii, jest sklep z pamiątkami.
Ja też chcę parówkę i zupkę.
Mm, ale magnesów nie było. Już będzie zupka, zupka się gotuje. W środku był taki namiocik z małymi dinusiami i z jajkami i te małe dinusie też się ruszały i one były w tych takich kopułkach i wyglądały naprawdę jak żywe, były przeurocze. Fajnie, że takie coś powstaje stosunkowo w, W centrum to nie do końca, ale no jak tak patrzeć, jak Kraków się rozrasta, to naprawdę to jest w Krakowie. W Krakowie bardzo mamy blisko do tego parku, więc fajnie, że właśnie takie coś się rozwija i myślę właśnie patrząc na to, co się stało w Inwałdzie z tymi parkami, no to myślę, że ten w Krakowie też się rozwija w dobrą stronę i będę tam na pewno z dziewczynami zaglądać, żeby kupować bilety i jakby wspierać rozwój tego y, miejsca. Panie animatorki były prze, przefajne, przemiłe i też właśnie był to dla nich pierwszy dzień w pracy. <laughs> Ja im jeszcze nagadałam, że ta burza idzie, ale ostatecznie burza nas trochę ominęła. Deszcz spadł, ale nie było tragedii. No. Więc bardzo miałyśmy fajne wrażenia. Yy, póki co te atrakcje dla dzieci, które są, są bardziej dla młodszych dzieci. Bo dinozaury można sobie pooglądać. Yy, no i to jest fajne i prawie wszystkie się ruszają i są takie ładne, takie nie nadgryzione zębem czasu. No i kolejki są bardziej pod mniejsze dzieci. No ale Laura też się dobrze bawiła, ale najbardziej się ucieszyła, jak przyszły te panie animatorki i zaczęły malować buźki i tam organizować jakieś zabawy z dziećmi. No, także ja polecam ogólnie. Nam się bardzo podobało. Jeszcze pewnie tam zajrzymy, to może za jakiś czas Wam nagram aktualizację, co się pojawiło, co się zmieniło. To, że nie ma gastronomii, ma swoje plusy i minusy, bo wiecie, nie ma wielu takich tych miejsc, gdzie trzeba negocjować z dzieckiem. Jakichś takich automatów z chińskim badziewiem jeszcze nie ma.
Mam dużo kolorów.
Eee, tak, tak, Glorcia.
Ten mam dużo kolorów, a nie mało.
Więc to jest plus, no a minus jest taki, że rzeczywiście jak sobie nie weźmiecie jedzenia, no to nie macie co jeść, ani pić. Tam, kurczę, przy tych idealnie by siadło stoisko z jakąś kawą czy czymś, bo tam w, w pewnym momencie właśnie była piaskownica, też była zadaszona, więc na, na słońcu było spoko. No i dobrze, że miałam tą swoją kawę, bo to był idealny moment, żeby właśnie sobie siąść z kawą, bo ob, o, o, obie dziewczyny były zajęte mm, i się fajnie bawiły. No, więc y, cieszyłam się, że, że mam kawę ze sobą, bo no i kupić tam jeszcze nie można. Pewnie też jest to związane z czymś tam. No, ale fajnie się park rozwija i, i myślę, że będzie super. Patrzcie, co mamy.
Dobra, otwieramy.
Takie babeczki z Kopcekreta.
Fuj!
<laughs> To nie jest czekolada, tylko takie ciasto brązowe, wiesz, Gloria?
Nie, to nie jest to.
Mhm. Tu z, Laurunia, z góry się otwiera. I będziemy robić tylko dziewczyny.
Takie nie robimy.
Jak nie chcesz, to daj.
A.
Laura do...
No zjedz.
Ale nie małe.
Gloria ma trochę kiepski humor coś teraz, bo się jej przerwał. Kurczę, kupiłyśmy, ja nie nagrałam wam, bo już za późno. Kupiła Laura sobie wybrała taki opłatek z pisakiem, że się pisze po opłatku, jest to jadalne i ja niechcący rozerwałam, były tylko dwa. I ja niechcący rozerwałam Glorię, od tego się zaczął zły humor. Niechcący, bo chciałam odgryźć i spróbować, a tak szarpnęłam, że się urwało i o, nie było dobrze. No a to takie babeczki będziemy chciały zrobić. I Laura wybrała jeszcze dekorację cukrową. <laughs> To są cukry. Ja nie jem takich rzeczy, ale Laura jest wielką fanką ozdób do ciastek i posypek różnych takich. No ale te babeczki są ciekawe.
Glorcia, nie będziemy teraz ich.
Tyle trzeba. Jajko, olej, śmietankę i banan.
Przetworzyć. To daj. Ale masz mi tego nie jeść. Dobrze.
Otwórzcie to, zobaczymy, jakie to jest w środku. W sumie ja mam jeszcze borówki. Kurczę, ciekawe, czy by to pasowało. Może tak?
Może nie.
Może tak?
A może nie.
A, a może? Hmm. O, jakie piękne kwiaty, pokaż.
Tylko osiem ich jest, więc możemy zrobić tylko osiem babeczek.
Dziewczyny umieściły babeczki w papilotkach i piętnaście minut mają siedzieć. Nie krzyczymy tutaj. Powoli, nie tak, poczekaj, powoli. Dziewczyny wydrążają babeczki. Ja już do kawy chciałam jakąś mieć.
O, no i dobrze, już nie muszę już dalej kopać.
Poczekaj, Glorcia, nie tak dużo. Oj, teraz żeś baba pojechała do samego dołu. Tu jeszcze trochę. Tu będziemy wkładać masę i banany.
Pomyliło się mi.
Jest od rana kontynuacja babeczek.
Następnym razem będę tego uważać.
Dobra.
Mogę sobie jeden spróbować?
Możesz spróbować tak. Mmm, ale to będą dobre babeczki z sercem robione.
Niam, niam.
Tamtej jeszcze dołóżcie bananka, bo ma mało.
Sama
Oj, gotowe. Niektórzy <clears throat> jedzą, ja już zjadłam, niektórzy jeszcze ozdabiają.
Ja też chcę tego sama.
Mmm, pyszne. Ozdobę? Daj, Laura, niech sobie Gloria jakąś ozdobę wybierze. Na swoją babeczkę.
Tylko jedną. Ale ja nie chcę babeczki. Na babeczki.
Tylko ozdobę, tak? No to weź sobie jedną ozdobę.
Do jedzenia?
Ty, Laura, ty oderwałaś papier z dołu?
Tak.
Tak jak wszystkim.
Nie wiem, tu ja widzę jakiś papier.
Ale chyba ma można jeść papier.
No.
A ja nie lubię papierku.
<laughs> Gloria, ja podzielam twoje zdanie, też nie za bardzo. <laughs>
Ja z papierem nie.
Dobre babeczki. A szczególnie jak ktoś lubi y, śmietanę. Niam, niam. Jest tu sporo śmietanki.
Mm.